Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Oskar, no i standardowo witam was w kolejnym filmie na moim kanale z Forza Horizon 5.
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest eneba.com. Chcesz pograć ze mną na streamie Forza Horizon? Teraz możesz mieć ją taniej. Wpisując kod promocyjny MARQUIS zyskasz 3% zniżki przy zakupie. To co? Kliknij w link w opisie, a ja życzę miłych zakupów.
Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku sobie szukaliśmy aut zaginionych. Słuchajcie, więc w dzisiejszym odcinku możemy sobie je odnaleźć na nowo, co? I to byłoby w sumie spoko. Więc mamy gdzieś tutaj samochód. Musimy lecieć sobie chyba na festiwal. Tak, warsztat zapomniane wozy. Bardzo dużo gotowych do odebrania. Nie mamy jeszcze wszystkich. Jeszcze dwa autka są do zrobienia. Jeszcze jedno autko jest u mnie nieodkryte niestety. Ale dobrze, to odbieramy. Proszę bardzo.
The first turbocharged car in Europe in the 1970s. 170 horsepower, wide body. Y mira esto. It has turbo written backwards so racers can see it coming in their mirrors.
To niezłe white body.
In 1954, Chevrolet entered their first international race, the Carrera Panamericana, with a new sports car. But this one threw a conrod through the engine block and died on the first stage. They've gotten much better at racing since then, lo juro. But now, it's all yours.
Teraz jest mój, tak, no u mnie nie wybuchnie nic. Viper GTS ACR, bardzo mi się podoba ten samochód w ogóle.
What do you think? Not a bad return for a few rumours in a dusty old barn, eh? <laughs> And there's the keys. Now off you go and turn some heads.
Jaki zysk w sumie? Ja tym będę jeździć, ja nie sprzedaję tego. To żaden zysk.
0 to 60 in 3.6 seconds. Ask Jay to take you to the drag racing meetup. <laughs> But don't be surprised if nobody wants to line up against you.
No ta. Chyba wspomnienia z Forza Horizon 3 jej powstały, co?
68 fastback. What a beast. I remember the car chase, it was brilliant. This thing tearing through city streets, bombing over hills. <sighs> I've been racking my brain and I just cannot remember the name of the film.
No Bullitt chyba, nie? No nie wiem, tak myślę.
Uncle Victor said it was like meeting an old friend again. Take good care of this one.
O, to jest samochód w ogóle z Fast and Furious. W sensie ten Escort wystąpił w Fast and Furious, tylko chyba jako niebieski.
I don't know how it came to Mexico. I don't know how or why it was abandoned. All I know is that it belongs to you now, superstar. Here's the keys.
Och, nazwałem je super gwiazdą, dziękuję. I ogólnie zauważyłem, słuchajcie, że Shadowplay czasami jak nagrywam odcinki, to zwiesi mi nagranie.
I told Alex it was a Jimmy. He said, you mean a Blazer? I think him and Tío Oscar would get along.
Mimo że mam 60 FPS-ów cały czas stałe, no to Shadowplay niestety tak działa.
Best 911 of all, they say.
OBS-em może zacznę nagrywać, zobaczymy.
The Carrera was canceled in 1955, but they had to bring back the name. Just be careful driving it across Mexico, no? <laughs> Los caminos are bumpy.
Out there.
Los Caminos.
I've seen pictures of these things. Not so much now, but they used to be everywhere. Get this, they were even used as ambulancias.
Boże, jakie to brzydkie jest.
Wow is right. Mid-mounted V6, central driving position, and 66 centimeters of suspension travel. We put you behind the wheel, and I'm telling you, no dirt race in Mexico will be safe.
Ferrari F40. Aha! Ty to ja po... Co? Aha, dobra, okej, bo on jeszcze tego nie wyremontował. Gruntowanie, a to jest usuwanie korozji i uszkodzeń. Wow, mamy napisane na jakim etapie. Słuchajcie, mamy jeszcze do odebrania w ogóle jakieś nagrody. Dobra, wyróżnienia. Tutaj mamy do odebrania parę nagród, bo dostałem informację, że mogę odebrać sobie nagrody. To już odebrałem. Odbieramy. A, okej, czyli w taki sposób odbieram nagrody. No to ten też odbieram sobie Ford Focus RS. Nie wiedziałem w jaki sposób. No i Nissana 350Z, nie trzeba go kupować. Bardzo dobrze. Dobra, tu już mamy nagrody odebrane. Teraz tutaj Bak Mono. A tu ubranie kapelusz poszukiwacza chyba, nie? Proszę bardzo, umiejętności. Tu też mamy do odebrania. Chyba wszędzie mam do odebrania kilka nagród, co? Chevrolet Corvette ZR1. No, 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 no. No tak to ja się mogę bawić. Tutaj nie mam jeszcze nic. Aha, bo ja... Oż kurde bele. To ja jeszcze mam tę kategorię. Boże święty. O, Whispin. Matko jedyna. Tego jest od zarypania. Będzie trzeba to sprawdzać, widzę. No i dobra, Audi RS6 ma tutaj inny dźwięk również, ja to wiem. Nie chcę sobie jeszcze spoilerować za bardzo, więc... O, ja już słyszę, że to brzmi kozacko. Dobra. Stańmy sobie tutaj. Zróbmy sobie launch control. Ej, teraz to brzmi jak Audi RS6, tak, tak naprawdę. Ale sztos! Ej, to naprawdę brzmi jak Audi RS6, tak? Audi RS6 brzmi w rzeczywistości. Chcę bez radia na razie. O, jakie marchewy, gościu. Stały napęd quattro na 4 koła. W Torsenie idealnie. A dobra, ja chcę zobaczyć jeszcze jaką to ma odcinę.
Ej, to też nie ma zwykłej odciny takiej po prostu tu, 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 jak w każdym samochodzie w Forzie czwórce. Tylko to ma swoją. Dobra, ruszmy sobie przygodę Horizon. Bo pamiętacie, w poprzednich odcinkach, w poprzednim odcinku mówiłem, że znalazłem fajne miejsce na drifting.
You want to set up a new street racing outpost, eh?
No niestety nie jest to fajne miejsce na drifting.
Let's say I know a guy in Guanajuato.
Dlaczego? Bo w momencie, kiedy sobie ulepszymy właśnie street scene, czyli wyścigi uliczne, no to niestety, ale to się zamienia właśnie w tą...
Why don't I hook you up with Ramiro and the extremely mysterious unknown racer who runs meetups in Guanajuato?
To się zamienia w tą powierzchnię.
In 100 meters, turn left. In 200,
Dobra, słuchajcie, dojeżdżamy do naszego celu związanego z wyścigami ulicznymi. Jeszcze nie wiem, co to będzie, ale jest to historia Horizon, więc na pewno coś ciekawego.
you have arrived at your destination.
Rami, nice ride.
I have to look good for my old compadres. And I thought, what looks better than beating a Horizon superstar into your hometown?
Ale supra, gościu.
First to the Basilica wins.
Lol, to ja będę się ścigał ich samochodami. Ha, ufają mi za bardzo chyba. I tą Suprą będę... <gasps> O, kozak.
Vámonos! Let's do this!
So, there's a bit of a street scene around here.
Maybe. Back then I was just a little kid learning to drive with my mommy and my tios. I couldn't even reach the pedals.
Ja pierdzielę, dał mi taką Suprę do prowadzenia. Ty, gość ma duże zaufanie do mnie w takim razie. Bo przecież ja jestem chyba człowiekiem, który najwięcej rozwala cokolwiek na mapie.
But you know, they do say that the most feared street racer in all of Mexico comes from Guanajuato.
A ma szybszego tego Vipera, no bo Viper jest szybszy od tej Supry.
Do they really? Pues sí, they say he's never lost a race. Who knows if he'll make an appearance at Horizon?
A mimo wszystko chce się ścigać, no to proszę bardzo.
And does this feared street racer have a name?
Oh, many names. They call him El Jefe, El Perrón, El Guapo, El Valiente. You might meet him one day, but not if you can't even beat me into town.
Dobra, pokonać ciebie to nie problem, bo nawet do mnie nie dościgniesz. Znaczy nie dogonisz mnie, o.
Coming up on Guanajuato. Wait till you see the city at night.
Bo no nie dam się wyprzedzić, nie? A ja cały czas jadę z gazem w podłodze. Albo z palcem na triggerze. Do końca. Oj, troszkę się wyrypał. No i wjeżdżamy do miasta, malowniczego miasta.
Welcome to Guanajuato, home of La Familia Miron, best city in Mexico. The name means Hill of Frogs.
That's not very street racy.
Then you've never seen a frog at top speed, superstar. Put a cafe there. Turn off, turn off.
Sorry, folks.
That's okay. The tunnels were street racers.
O lol.
Oh, and watch for traffic. These streets can get busy, but I've heard the racers find it adds to the challenge. I mean, so I've heard.
Ej, ale ładnie wygląda ta Supra z tym bodykitem i z tym spoilerem, z tą ławką. Pasuje to. Dobra.
Nie wyprzedził mnie, ale jest cały czas blisko. Skubany. Dobry jest. No on ma szybszy samochód, no. Gdzie Viper GTS, a gdzie Supra MK5?
You're on the final stretch. The Basilica is just around the corner.
I wish El Jefe could see us now.
Ostatnia prosta, on cały czas jest za mną, a gra jest skonstruowana pewnie tak, że no...
Oh, he can, my friend. Now get across the finish line.
No jak już jest za mną, to mnie nie wyścignie, nie? No ta. Tym bardziej tu. O masz, GTR versus Subaru? No oni naprawdę?
La Basílica Colegiata de Nuestra Señora de Guanajuato. Racers come here to ask Our Lady for her blessing. You know, I might be able to contact El Jefe. I hear he's pretty strict, but if he thinks you're good enough to join the street scene, then who knows?
Dude, I know it's you.
<laughs> Está bueno, pues. Then you're in. Come on, let's go meet my compadres.
Dobra, chodź, poznamy twoich compadres. Ty, gościu.
Well, now my darkest secret is out, my friend. I have something else to show you. Follow me.
Where are we going now?
Out of the city, to our racers meetup.
Does your family know about El Jefe?
Ej, sam biegi mi zmienia.
Are you kidding? My father would be furious, and my uncle Carlos would challenge me to a race before every family meal.
Sam mi biegi zmienia.
Well, you can't keep street scene a secret anymore.
Automatem jadę.
You're going to have to show these racers how it's done. They've never been part of a festival before.
I'm sure they'll learn fast.
Lesson número uno. Give the people what they want.
O, przyspieszył, dobra.
And what do the people want?
<laughs> Someone willing to bend the rules.
Czego ludzie oczekują? Ty, no ja nie wiem. Wykonuję skok, proszę bardzo. Boże, w tej grze to się wszędzie po mapie skacze. No ta, on trafi w ulicę, ja nie.
And we have company. Meet my compadres.
Dobra, jako trafiłem.
When we started this meetup, we were just a few kids racing around in old cochos.
O, koledzy, dzień dobry.
Since then, the racers, the engines, the party have all <laughs> grown a little bit.
Few kids. To niezłe dzieci jeżdżące Challengerami i GTR-ami. Chciałbym być takim dzieckiem.
Sorry about all the mystery, by the way. It was nice to visit home as myself for a change.
Oj, za szeroki łuk, kolego.
It was fun.
Ja trochę po trawie przejechałem, ale dojechałem. Ale tu ładnie.
Thanks for showing me your hometown, Remy.
No hay problema, my friend. Welcome to Horizon Street Scene.
No siemanko.
<laughs> I'm starting to get the feeling that if I call you after every road race win, you will get tired of me very fast.
Załóż przystanek sceny ulicznej Horizon. Matko boska, ile punktów znowu. <laughs> Jednak mało. Myślałem, że znowu będzie 7700. <gasps> O! Mam R32. Mam Hoonigana Chevrolet. I to tyle. No jak na razie słabe są te wyścigi uliczne, ale pewnie się rozkręci. Przynajmniej nowy level wbiłem.
Welcome to Horizon Street Scene.
Fully approved and ready to go. Take a look.
Jestem w miejscu, moje koła się kręciły. To było podejrzane.
I've set up street races all across Mexico. There's a lot of people who want to take you on. No pressure.
A to żeś mi to pojawił, gościu, tak nagle, nie? Ja już myślałem, że zostawi mi tą super, nie będę musiał kupować kolejnej. Ej, ale w sumie, no gdyby nie ta durna muzyka, która jest tutaj, można by było driftować fajnie, nie? Dobra, i słuchajcie, jeszcze musimy zrobić jedną przygodę Horizon związaną z szutrem, wyścig crossowy bardziej.
Ah, Horizon Wilds.
Z uwagi na to, że mam jedną rzecz do odblokowania, żeby wziąć ten
If you love dirt racing, this is perfect.
Gotcha.
14.
I'll prep Ramiro for an expedition to the dirt racing outpost.
samochód, czy który tam.
Don't get lost in there.
O, my jesteśmy przy Horizon, okej.
You have arrived at your destination.
Bierzemy udział w zawodach i rozwijamy siebie crossowo.
Hola, my friend. Are you ready to get going?
So, Rami, you said something about a big cat.
A long story. I tracked it all the way into the jungle, but lost my notes. Why don't I explain it on the way? First, let's retrace my steps. We head south, across the highway, and over the hills. Vámonos!
I thought big cats would avoid major highways.
<laughs> Not this one, my friend.
Ty, w ogóle fajnie, że oni tak propagują niszczenie terenu, nie?
Mira, next, I turned off-road and hit a danger sign on the way into Mulegé.
O kurde, do miasteczka wskakuję, no ładnie. W domek kogoś wskoczę? Już myślałem.
Welcome to Mulegé! My aunt, Tia Rosa, runs a stall in the craft market. She was the one who first told me about the big cat. Now I have your help, I'm sure we'll find it.
Ej, ja wam coś powiem, jakby straciłem kontrolę. O, dopiero teraz mam. Gra się zbugowała, nie oddała mi kontroli nad samochodem. Zostało jeszcze mi po tym skoku.
Next, I went across the bridge and into the jungle. We're getting close.
Czyli przez most.
Hold up, Rami.
I do dżungli.
You owe me a long story.
Tak jak mówi.
Perdón, let me explain. I was given coordinates of where this big cat was last sighted, but the plane had mechanical problems on takeoff. I barely got it off the ground.
So you dumped your cargo?
Exacto! I lost everything and I never even saw the cat. But now you're here to help. And it's on the way. Por favor.
Czyli my jedziemy tu prosto.
This is the place. I left my car at the far end of the runway.
Jej. No i rozwalamy barierki.
All my stuff, including my notes, should be in the flight cases.
Tutaj już byłem, odkryłem sobie te drogi także na luzie, wiem jak to wygląda.
Think you can find them too?
Cyk, lotnisko opuszczone.
The big cat is a car, right? I'm guessing Jaguar?
Obviously! <laughs> Sorry, did I not mention? <laughs> It's a barn find. Drop me off at my car once you've found it.
Okej, zapomniany wóz. Poczuć Ramiego na koniec lotniska, by kontynuować. Odkryj zaginione informacje o zapomnianym wozie. No dobra. Odszukaj rejestrator lotów, odszukaj zaskórniaki, odszukaj kask. To ja najpierw to muszę rozwalić chyba, co?
Bien! You found my notes!
O.
Tia Rosa said the Jaguar was abandoned by its owner 20 years ago.
To fajne informacje szuka, znaczy trzyma.
I've marked out the rough location on your map.
Tutaj mamy jakieś drugie informacje.
The flight recorder! It's designed to survive any crash.
Rejestrator, odłożysz w dupę jeża.
Maybe
Tu mamy coś kolejnego, uwaga. Czyżby informacje o zaginionym wozie? Ej, ja tu nie wiem, jak wjechać. Proszę bardzo, okej. Teraz przejeżdżamy sobie tutaj.
found my flight suit! Bien hecho!
Kombinezon! Twój kombinezon lotniczy.
What were you wearing to fly the plane?
My spare flight suit. What did you think? You can keep it if you like.
Odszukaj zaskórniaki Ramira, czyli hajs. Odszukaj kask pilota. Tutaj może coś jest. O, tak, tutaj jest. Proszę bardzo. Dobra, zobaczymy, czy wyskoczę. Ciekawe, czy skaczemy po zaskórniaki, czy po kask pilota.
My helmet!
Po kask pilota.
Gracias, my friend. I've been looking for this one.
No, dawaj. Dobra, żeś szukał, to czemu nie znalazł samemu? Dobrze. A gdzie są te zaskórniaki? I o co tu chodzi? A, tam coś jest, dobra. Tutaj. Tu, o. Uwaga! A, jest, nie zsunąłem się, dobra. Cyk.
Hey, Rami, how come you were carrying 100,000 credits?
Dawaj zaskórniaki.
Oh, my friend.
100 tysięcy kredytów to są zaskórniaki, ta?
Just some winnings I made on the street scene. There's my car.
Dobry jesteś.
Drop me around here when you're ready to leave.
Podrzuć Ramiego, proszę bardzo.
Alex wants the biggest dirt racing program Horizon has ever seen, and we are going to give it to him.
Ej, ładny samochód. Halo! A tu ja nie miałem tym prowadzić? Podwieź. To sam se jedzie. Trafisz, beze mnie trafisz. Jedź pod prąd rzeki. Oh no.
Follow me! Can't get lost if we follow the river!
Follow me, jak ja jadę przed tobą.
Watch your head!
O nie! Panie, wyrąbałem się, ale wiksa.
How would you like to visit some old friends along the way?
Absolutely.
Człowiek myślał, że to są jakieś kartony, a to jest mur. Nie spodziewałem się, że to jest mur, powiem wam szczerze. Dobra, wjeżdżamy znowu do jakiegoś temple.
Welcome to Cal, once the most powerful city in the region.
Ej, znam to! Znam to chyba z pokazów Forzy.
But I'm afraid we missed my friends by about 1,000 years.
Tak mi się wydaje. Przetnij, przeciąłem.
We'll take this road. Getting close now. I promised you dirt roads, didn't I? Ale and I used to race buggies around here when we were teenagers.
No masz shooter, jest, jest.
<laughs> I always won.
<laughs> I hope you've grown out of your rivalry.
<laughs> Rivalry? My friend, in Mexico we call that family.
<laughs> Powiedziałeś rodzina? Ogólnie chciałem powiedzieć, że... No właśnie, chciałem powiedzieć, a mam tu mało do powiedzenia, bo oni co chwilę coś go...
Let's cut back across the river.
No właśnie.
This is Agua Azul. We're so close now. Keep going.
No właśnie, o tym mówiłem. Ja albo się rozdupcam gdzieś, albo oni cały czas gadają. Spróbujemy wodą przejechać. Przetnij rzekę. Przyciąłem. Cyk.
We're deep in the heart of the jungle now, my friend.
Będę szybciej od ciebie, ha.
It's just us and the wildlife of La Selva.
Proszę bardzo. Jestem szybszy.
These roads are treacherous, only reached by the most capable cars.
A
Or those that parachute down from cargo planes.
<laughs> Yeah, those two.
i w ogóle to chciałem wam...
We stole.
Selfie back, my friend. Big dirt racing fans.
I w ogóle to chciałem wam wreszcie <laughs> powiedzieć, że poza odcinkami zrobiłem sobie ponad 300 przejechanych...
Are those howler monkeys? We didn't have them back in the UK.
Your jungles must be very boring. And here we are. The waterfalls are right around the corner.
Ponad 300 przejechanych dróg. Dziękuję, wreszcie mogłem to powiedzieć.
Cascadas de Agua Azul. What do you think?
O!
Is the Mexican jungle good enough for Alex and the best dirt racers in the world?
Załóż przystanek Horizon Wilds. No tak, za każdy przystanek dostanę achievement.
It's perfect. I just hope the dirt races are good enough for the Mexican jungle.
2300? A dobra, przynajmniej kolejny rozdział przygody mamy. <gasps> I Peugeota mamy. Ładnie. Dobrze, zaraz 33 poziom. Czwarty pewnie.
I know what you were thinking all the way through that jungle. This place would be perfect for dirt racing. Funny! <laughs> I had the same thought.
Ten samolot jest wszędzie. A no tak, bo to taki przerywnik, nie? Żebyśmy mieli Horizon Festival.
Check it out.
Znowu koła się kręciły w miejscu, ale wiksa.
Horizon Wilds. A little festival of my own where we celebrate all things dirt racing. Oh, this is going to be good. I've started you off simple with a few events, and the drivers and fans have challenges to match. So, off you go and get dirty.
So? So what?
So what? So nothing. Dobrze, teraz poszukajmy sobie tego autka. Pogłoska o zaginionym wozie. To było na tym lotnisku całym. Tylko nie tu. Gdzie to lotnisko jest? On jest tu? O matko, ja tak daleko zajechałem? Dobra, jesteśmy wreszcie na miejscu po tych bolączkach, słuchajcie. Po lewej stronie jest tutaj garaż.
You have arrived at your destination.
Garaż, w którym jest ostatni wóz Jaguar.
I think we found it.
Tak jest.
Finally! It's the XJR-15! Rápido y raro, and a long way from its native habitat in the UK. I wonder how it got here.
Także mamy odnalezione już dosłownie wszystkie nasze zaginione, zapomniane furki. Pozostaje tylko kwestia ich już odnowienia. Tyle nowych autek mamy. Tak, mamy. I mam nagrodę za Bakamono. O, 2000 PD. Mam nadzieję, że wy też jesteście zadowoleni kontentem, który pokazałem wam w dzisiejszym odcinku. Widzimy się oczywiście już jutro w kolejnym odcinku z Forza Horizon 5. No i zobaczymy, kiedy w końcu Playground poprawi problem z kierownicami. No bo ja chciałbym zagrać już sobie na kierownicy i wiem, że wy też chcielibyście zobaczyć mnie jeżdżącego na kierownicy. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie.
What?